Już to normalnie samo zapłonu dostało. Cześć drodzy widzowie, dziś odcinek będzie troszkę inny. A dlaczego inny? Dlatego, że porozmawiamy na temat, który pytacie mnie od wielu, wielu lat, w wielu, wielu filmach, jaki jest największy problem i największa bolączka działek typu rod, czyli małych działek, ogródków działkowych, rekreacyjnych. I dzisiaj niestety porozmawiamy na poważnie, bez żartów, oczywiście tam jakieś e, prace z działki w tym filmie zobaczycie, bo sedno tego filmu też niestety wymaga pracy. Do rzeczy. Największym problemem na działkach są ludzie. Nie ma absolutnie żadnych innych problemów. Finansowe nie ma, można naprawdę tanim kosztem, nie wiem, z lasu sobie paproć przynieść i posadzić, nie ma żadnego problemu. Łopatę można pożyczyć, przekopać, nie ma problemu. Największym problemem są ludzie. Jest piątek wieczór, czasami sobie przyjeżdżam w letnie ciepłe dni wieczorami na działkę, podlać krzaczki, pochodzić, pomyśleć tak naprawdę, dlatego że jest tu bardzo cicho i przyjemnie, co zresztą w tle słychać. Muzyki nie podkładam specjalnie do tego filmu dzisiaj, żebyście sobie mogli posłuchać, jak tu jest bardzo przyjemnie. Jeżeli mam do wyboru ścieżkę kłopotliwą i ścieżkę e, trudną, ale omijającą problem, to zawsze idę tą trudniejszą. No taki mam po prostu charakter, staram się nikomu nie wchodzić w drogę i żyć sobie spokojnie. Tak też jest na działkach. E, tamta działka, jak widzicie, jest zarośnięta, nikt z tym nic nie robi. Czy ja chodzę skarżyć, że mi przeszkadza, że mi chwasty przerastają? Nie. Po prostu sobie przejdę z kosą demon, skoszę swoją kosiarką, nie ma problemu. Trudno, no ktoś nie dba, nie, nie, nie będę, nie, nie, nie wadzi mi to, nie, nie przeszkadza. Tam, tam nie mam problemu, bo jest to wszystko od alejki. Nic mi tam za bardzo nie przeszkadza. Natomiast tutaj, za tą przyczepą, specjalnie na razie nie pokazuję i chyba nie będę pokazywał, no jest sąsiad graniczący. Eee, I tak jak w tytuł tego filmu już zapewne wiecie, no jest trochę mały problem, dlatego że... Co to za jakieś...
Niestety z sąsiadem nie, nie mogę znaleźć wspólnego języka, dlatego że on nawet nie chciał szukać wspólnego języka. Raz, drugi zagadałem, dzień dobry, tego. No, nie, nie z każdym trzeba, nie każdy chce żyć w, w jakimś tam komitywie, no ale jakieś tam poprawne relacje zawsze powinny być, typu dzień dobry, do widzenia, uśmiechnąć się i tyle, tak? Nie każdy, nie każdy jest wylewny, nie każdy musi mieć tabun przyjaciół. To jest, to jest normalne. Niektórzy ludzie lubią sobie sami być, nie ma problemu. Czasami po prostu przychodzi weekend, jest głośno, jest, jest hałaśliwie, trudno. No ale pan zaczął sobie budować domek. Zbudował sobie domek, zresztą dla mnie bardzo fajnie, bo jest dość wysoki i zasłonił tu całą tą, to co tam się dzieje i, i spowodował wyciszenie, nie ma w ogóle z tym problemu. No ale z tego domku zaczął sobie palić śmieci i wszystkie folie, i to takie grube folie budowlane, i on wszystko do ogniska na środku działki, gdzie regulamin oczywiście tego zabrania i przepisy środowiskowe również, bo za to są wysokie kary, mandaty. Jak środowiskowy patrol przyjedzie, to, to już się wiele osób w Polsce pewnie przekonało, jak paliło śmieciami w piecu, a tu ogniska na działkach tego typu. Dobra, przymknąłem oko. Ja nie, ja nie jestem od, od tego, żeby chodzić, skarżyć i tak dalej. No, trochę mi to przeszkadzało, to fakt, bo tu zawiewało tym, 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 tym smrodem palonego plastiku. No trudno. Druga sprawa. No, pan wielbiciel polskich rapsów puszczał sobie polskie rapsy na cały regulator z małymi dziećmi, tam brzydkie słowa. Nie mój klimat, trudno. Ktoś chyba mu zwrócił uwagę, bo przestał grać, więc jest, jest okej, tak? No, też na to przymknąłem oko. I teraz wczoraj nastąpiła ciekawa rzecz, dla której właśnie ten film i ten cały mój dzisiejszy wywód. Zapraszam Was na tył działki. Tutaj na granicy działki, jak widzicie, mam zrzuconą trawę skoszoną. Niestety popadało, trochę to zgniło. Czy to śmierdzi? No, nie za bardzo. Nie, nie jest to jakaś tragedia, no ale, ale jest. Tam pod tą, pod tą plandeką jest piach, który miałem, wykorzystywałem tutaj do budowy fundamentu pod domek. Zostało mi go za dużo, nie wiem, co mam z nim zrobić, no ale powiedzmy, że on nie, nie przeszkadza. No i tutaj przyjechałem sobie wczoraj, tak jak wam opowiadałem, i woła mnie sąsiad, żebym tutaj podszedł. No to podchodzę. Podchodzę sobie. Mój pan tu podejdzie.
Podchodzę, mówię dzień dobry, o co chodzi? Pan to zabiera, bo to, to, to się nie da wytrzymać, to nie da się przejść, to mi śmierdzi, nie? Ja mówię, no dobrze, ma pan rację, sprzątnę. Fakt, mój błąd, ja się przyznaję. Rzeczywiście spadł deszcz, zgniło to i może to nieładnie pachnieć, choć mi się, no podchodzę do tego, nic się z tym nie dzieje, no ale dobra, rzecz gustu i wyczulonego nosa. I sprawa by była załatwiona. No ktoś zwrócił delikatnie uwagę, tak poprosił, ja bym przyjechał, to co zresztą dzisiaj zrobiłem, żeby to sprzątnąć, zaraz będziemy to sprzątać i nie byłoby kłopotu. A pan zaczyna do mnie mówić o tym, że ja łamię regulamin, że w regulaminie jest tak i tak, że to powinien być kompostownik, że metr od działki, od siatki, że to powinno być zamykane i tak dalej. I we mnie coś pękło. I mówię do pana tak, dobrze, ja to sprzątam, a wy kończycie z paleniem śmieci. Pan stanął, czerwone lico się zrobiło i, i mówi taki wytrącony z równowagi, o, ale jakie, jakie śmieci? Ja mówię, no te z budowy tutaj, wszystkie folie, co rzucacie na ognisko, palicie tutaj. Jeszcze bardziej czerwony się zrobił, odwrócił się, poszedł, nic nie powiedział. Ja może <laughs> honorowo, nie wiem, czy można to nazwać honorem, stwierdziłem, że dzisiaj przyjadę, sprzątnę to, zaraz to zorganizujemy, ale do czego zmierzam z tą e, historią? Mm, Zmierzam do tego, że jeszcze raz powtarzam, największym problemem na działkach są ludzie. Niestety nie da się tak zrobić, jak w moim przypadku, żeby nie wchodzić zawsze komuś w drogę. Zawsze ktoś o coś się niestety przyczepi i zawsze niestety konflikt jest nieunikniony. I jeśli jeszcze stoicie przed zakupem działki R O D, szczególnie mniejszej, takiej trzystumetrowej, bo tu jest prawie pięćset, więc jest trochę większa, to zastanówcie się dwa razy, czy, hmm, czy chcecie ryzykować trafienie na niezbyt ciekawych sąsiadów. Jeśli kupujecie oczywiście już jakąś działkę, która istnieje, warto zawsze spojrzeć, kto, kto jest, wypytać, zobaczyć. No tu, tu niestety hmm, mam nadzieję, że ten problem nie będzie jakoś narastał. Tak, tak jak mówiłem, no ja jestem, staram się być człowiekiem bezkonfliktowym, więc ja nie będę po, poszerzał tego konfliktu. E, I też zabolało mnie to trochę, że no ja dobrze, mam jakieś tam uchybienie, wykroczenie, że za dużo tej trawy złożyłem, łatwo sprzątnąć. I pan mnie <laughs> krytykuje, straszy regulaminem i tak dalej, przy czym sam, sam <laughs> pali wielkie ogniska śmieci i folii. Więc morał jest z tego taki, moi drodzy, że jak kali ukraść krowę, to jest git. Ale jak kalemu ukraść krowę, uuu, to już jest bardzo źle. I tym optymistycznym akcentem Rozgadałem się trochę, ale tak chciałem dzisiaj po prostu taki vlog, monolog zrobić. Zobaczmy sobie zatem, co jest na działce i zaczniemy to sprzątać. Zaraz wam powiem, jaki mam plan na sprzątnięcie tego. Zobaczcie, jak ślicznie ta trawa rośnie po tym nawozie. To jest bajeczka po prostu. Pięknie rośnie. Nawóz po prostu dał. A zobaczcie moje mutanty jeżyny. A ta zwariowała. Miała po trzech latach puszczać owoce. Proszę bardzo. Mamy piękne owoce. Na jesieni zasadzone. A tu mamy pełno, co to, trzmiele, pszczółki? Do koci miętki. Ale pełno, kurczę. Eee, ale fajnie. Generalnie wszystko rośnie. Naprawdę jest super. Zobaczcie, jak padało. Ile wody tam jest. Prądu. Prądu oczywiście jeszcze nie ma. No ale czekamy. Powinien lada chwila być. Podobno najnowsza wersja jest taka, że yy, kabla brakuje. <laughs> Zobaczymy. Tu trzeba coś tym jeżynom zrobić. Wymyślimy coś. W tamtą stronę w, jest za tymi budynkami y, jest wielki dół i w ten dół można wrzucać skoszoną trawę i wszystkie inne odpadki, więc plan mam taki. Weźmiemy teraz worki budowlane, popakujemy to. Z lenistwa, żeby tego nie wozić taki kawał drogi <laughs> taczką, to załadujemy do samochodu. Samochodem przewieziemy, może na raz, na dwa, wysypiemy tam i będzie grało. Zabieramy się za pakunki. O, majster ma tutaj woreczki budowlane. Ops, ops. Takie one na ziemniaki normalnie są. I zaraz tu to wszystko załaduję i pojedziemy z pierwszą porcją. Przy robocie na kolei miło płynie czas. O, jakie to gorące jest. Procesy gnilne się zaczęły. Ale upał normalnie kipi. Ua, aż to mi wali po nosie.
Taki dobry kompost. O, jaki gorący! Bez kitu, tego się dotknąć nie da. Piękny kompościk się zrobił. A, stracę taki dobry kompost. Bo komuś śmierdzi. Czekaj, nie będzie śmierdziało. <laughs> Nie no, żartuję. Ale jaki upał. Bez kitu. Już to normalnie samo zapłonu dostało. Ej. Ej, patrzcie. Normalnie procesy gnilne. Samo zapłonu to dostało. Normalnie dym z tego leci. Bez kitu. O. Uff, praca w upał to nie jest najlepsze rozwiązanie, co po mnie widać. Ale dobra, zrobione. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nawet zagrabiłem grabeczkami. Nie będzie się już czepiał. Teraz ja go rozliczę, zobaczymy, czy dalej będzie tymi śmieciami palił. Bo to, to mi się nie podoba, jak truje swoje dzieciaki, nasze. To mi się bardzo nie podoba. No ale cóż, ten kompost nie śmierdział, nie wiem. Nie wiem, o co temu człowiekowi chodziło. Ja albo, albo nie czuję, albo no dobra, no nieważne, no. Okej, jest regulaminowo usunięte, nie ma problemu. Jedziemy zawieźć. I what about? Trzy wchodzą, żeby nie przeciążać samochodu i jedziemy do dziury. O, i tu takie coś. Od aparat. Można generalnie wyrzucać i trawy, rośliny i tak dalej, a tam już sobie oczywiście śmieciuchy powyrzucałem, bo po co. No, to dawaj, wywalaj, będzie po sprawie. No i to by było na tyle. Wywiozłem wszystko. Troszkę się nachytałem, ale woreczki wykorzystam drugi raz. Wezmę je, zabiorę do domu, upiorę. Zaczynają komary gryźć, jest wieczór. Także dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego nietypowego filmu z ludzkim przekazem. Także starajcie się żyć w zgodzie ze wszystkimi, ale nie zawsze się da. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.